Prawdziwa walka, prawdziwe emocje. Na galę Wojak Boxing Night zaprasza Wojak.
Na pewno nie będzie łatwo.
Jak zamierzasz się przygotowywać do tej walki?
Najmocniej jak tylko potrafię.
Spodziewam się solidnej, twardej walki. I prawdopodobnie, prawdopodobnie, no nie będzie to łatwa przeprawa, bo tak jak powiedziałem, solidny przeciwnik i na pewno i ja i jego niezwykle ważymy się nawzajem.
No, Lincoln Rodriguez był troszeczkę lżejszy ode mnie, ten zawodnik będzie z wagi ciężkiej, specjalizuje się właśnie w parterze. Ja też tam lubię walczyć, także myślę, że będzie ciekawa walka.
Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich zebranych dzisiaj na pierwszej konferencji. Proszę Państwa, no ciężko było, na pewno potrzebowałem dużo czasu, dużo spotkań, rozmów z takimi zawodnikami utalentowanymi, jacy będą gościć piątego listopada na gali w Torwarze. Były to, były to naprawdę bardzo owocne rozmowy, które zakończyły się podpisaniem umów i dzisiaj mamy tego efekt, że są razem z nami tutaj obecni. To jest sędzia, to jest sędzia główny.
Tutaj największą ciekawostką nikt nie wspomniał, ani żaden z dziennikarzy się nie zapytał. Jest to pierwsza gala M M A, pierwsza poważna gala M M A tutaj w Polsce, która nie boi się wystawić swoich zawodników w klatce. W klatce, która jest tak bardzo piętnowana właśnie przez dziennikarzy, najczęściej niedoinformowanych, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo zawodników e, odbywających starcie właśnie w ringu, w klatce. E, chciałbym tutaj powiedzieć, że no, zawodnicy, że tak jak odbywa się to w konkurencyjnej gali, tej najbardziej znanej e, w Polsce, wszystkie walki odbywają się w ringu i nie jeden fan widział, e, jak to bardzo przeszkadza, kiedy zawodnicy wypadają za liny, kiedy trzeba ich przesuwać. Jest to niemalże uwłaczające troszeczkę dla zawodników, e, zmienia też obraz walki. Tutaj nie ma takiej możliwości, zawodnicy mogą oprzeć się o klatkę, wykorzystywać techniki, które, na które klatka za plecami pozwala, oczywiście jej nie można chwytać. Także pełne bezpieczeństwo, nikt nie wypadnie poza ring. E, zobaczymy jedynie, jak walka w formule K jeden będzie wyglądała, kiedy tych lin dookoła jednak nie będzie.
Zobaczcie, jakie Przemysław Saleta pieprzy głupoty. On twierdzi, że kwestie finansowe były drugorzędne, a jeszcze pół roku temu twierdził, że żeby wyjść ze mną do walki, trzeba mu dać pół miliona złotych. Było was tam czterech łącznie, ja byłem sam.
Generalnie rzecz biorąc, to, to w momencie, kiedy rzeczywiście Marcin miał dosiad i teoretycznie miał wygraną walkę, gdy miał kondycję, natomiast e, można sobie zobaczyć na, e, jak się obejrzy na YouTube, wrzuci się tą walkę, to widać było, ja oczywiście ściągałem go do siebie, żeby wymóc brak aktywności i podniesienie walki do stójki. Natomiast widać na tym, na filmie, na wideo, jak e, mój przeciwnik ze zmęczenia wciskał mi palce w potylicę i ogólnie rzecz biorąc, no, chciałem mu podziękować, że nie pogryzł mnie.
Nawet butelka tego nie jest w stanie wytrzymać, jak widzicie.
Jeszcze krótkie, czemu Przemysław Piękny?
A no bo to, proszę Państwa, jest, uważam, jest jego największy atut.
W życiu jak w boksie. Jeśli chcesz coś wygrać, musisz o to walczyć. I musisz być w tym dobry. Wojak dobry jest.